O sytuacji Nadzwyczajnej Orkiestry Dętej działającej przy Słupeckim Domu Kultury rozmawiano na dzisiejszym posiedzeniu Komisji Budżetu Rady Miasta. Temat wywołał zaniepokojony przyszłością orkiestry Robert Święcicki. Radny zauważył, że orkiestra ma propozycję przeniesienia swojej działalności do innych miast.
Boję się, że no ktoś zaproponuje im na przykład salę czy sprzęt, bo wiem, że tutaj był problem z pulpitami. Oni nie mają własnych pulpitów, żebyśmy ich zatrzymali, bo no jeżeli tam jest jakieś zapotrzebowanie na sprzęt, to byśmy zrobili wszystko, żeby tutaj u nas zatrzymać tą orkiestrę, bo no, w innych miastach nie ma czegoś takiego. Tym bardziej niedługo będą mieli projekt ze znanym raperem, muzykiem. To już jest też coś nowego na skalę kraju.
Tak, nie chciałbym, aby ta orkiestra się rozpadła, bo nie po to przechodziliśmy różne sytuacje przyjemne, mniej przyjemne. Tym bardziej, że orkiestry nie wchodzą sobie w drogę. Orkiestra Dęta OSP jest orkiestrą tradycyjną, bierze udział w przeglądach, festiwalach, rzeczywiście takiej twórczości orkiestr dętych. Tutaj, jak widzimy, już jest współpraca z różnymi muzykami, z różnymi stronami i chciałbym, żeby to było utrzymane. Rozmawiamy na temat nieszczęsnych pulpitów. No nie chodzi o to, że to są jakieś duże koszty, ale każda złotówka się liczy i jeżeli są pulpity, które są nieużywane przez orkiestrę, ja już zaproponowałem zarządowi, że ja wezmę odpowiedzialność materialną, podpiszę każdą listę, że to ja wypożyczam, nie nieznani ludzie z nadzwyczajnej orkiestry, tylko ja jako dyrektor Miejskiego Domu Kultury chciałbym wypożyczyć te pulpity, które są nieużywane.
Jaki jest koszt, przepraszam?
To nie jest duży koszt, bo to jest 600-700 zł, więc to nie są duże pieniądze, ale mówię, każda złotówka się liczy w budżecie. Natomiast dużo większym problemem są instrumenty, bo tu już mówimy o prawdziwych kosztach. Orkiestrze brakuje tuby. I tuba, nowa tuba, no to już jest koszt około 30 tysięcy złotych. Niestety. Natomiast no, będzie jeszcze rozmowa z panem prezesem i zarządem na temat wypożyczenia, bo z tego co wiem, to oni mają 3 tuby, a my prosimy o tą jedną dziurawą, gdzie muzyk zatyka tę dziurę nogą, siedząc i grając. I
Problemy być może już niedługo uda się rozwiązać. Pomoc orkiestrze zadeklarowało miasto, mówi burmistrz Michał Pyrzyk.
Nie rozmawiajmy tutaj o dziurze w instrumencie czy o kilku pulpitach. Dzisiaj z panem dyrektorem o godzinie 9 mieliśmy spotkanie z przedstawicielami tej nadzwyczajnej orkiestry, która od pewnego czasu funkcjonuje w naszym mieście. Uznaliśmy zasadność właśnie jej działania dalszego i orkiestra ta od nas otrzyma stosowną pomoc. Taka